Centralna Biblioteka Geografii i Ochrony Środowiska zapewnia dostęp do materiałów bibliotecznych i zasobów informacyjnych niezbędnych do prowadzenia prac naukowo-badawczych w Instytucie Geografii i Przestrzennego Zagospodarowania PAN. Gromadzi publikacje naukowe z zakresu geografii fizycznej i ekonomicznej, zagospodarowania przestrzennego, ochrony środowiska, studiów regionalnych, kartografii oraz dziedzin pokrewnych, w tym geologii, botaniki czy historii, a także podręczniki akademickie, materiały dydaktyczne i popularnonaukowe, wydawnictwa albumowe, przewodniki i mapy turystyczne.
Biblioteka powstała w 1953 roku, kiedy to Polskie Towarzystwo Geograficzne przekazało nowo powstającemu Instytutowi Geografii PAN prawie 27 tysięcy książek, czasopism, atlasów i map. Zbiory biblioteki bardzo szybko przyrastały za sprawą darowizn od osób prywatnych i instytucji, wymiany międzynarodowej oraz zakupów antykwarycznych i księgarskich. Do biblioteki trafiły książki zabezpieczone na ówczesnych ziemiach odzyskanych. Wśród ofiarodawców było wielu znanych geografów, między innymi profesor Józef Staszewski, który w 1964 roku przekazał bibliotece swoją cenną kolekcję książek, atlasów, map oraz starodruków.
Obecnie zbiory biblioteki liczą ponad 315 tysięcy jednostek inwentarzowych, w tym ponad 150 tysięcy egzemplarzy książek, ponad 55 tysięcy woluminów czasopism, prawie 109 tysięcy pozycji zbiorów specjalnych, głównie map i atlasów oraz starych druków, a także ponad 1000 dokumentów elektronicznych.
Przeszukiwanie zbiorów możliwe jest poprzez katalog elektroniczny liczący obecnie ponad 87 tysięcy opisów bibliograficznych i obejmujący całość wpływu książek od 1998 roku. Starsze tytuły można wyszukiwać w tradycyjnych katalogach kartkowych, które zostały zeskanowane i dostępne są na naszej stronie internetowej.
W bibliotece realizowane były dwa projekty digitalizacyjne finansowane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Repozytorium Cyfrowe Instytutów Naukowych oraz Otwarte Zasoby w Repozytorium Cyfrowym Instytutów Naukowych. W efekcie tego możliwy jest zdalny dostęp do ponad 16 tysięcy obiektów ze zbiorów biblioteki, wydawnictw IGiPZ PAN, a także wybranych kolekcji danych badawczych naszych pracowników. Zachęcamy do korzystania z naszych zasobów cyfrowych dostępnych na platformie Repozytorium Cyfrowe Instytutów Naukowych. Biblioteka jest ogólnodostępna, skorzystać z niej może każdy zainteresowany. Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, a w razie pytań prosimy o kontakt e-mail lub telefoniczny. Zapraszamy do korzystania z naszych zbiorów na miejscu. Czytelnia jest otwarta od poniedziałku do piątku od 9 do 15.